W okręgu ośrodku w punkcie S poprowadzono cięciwę AB, która utworzyła z promieniem AS kąt o mierze 31 stopni. Zobacz rysunek. Promień tego okręgu ma długość 10. Zaznaczę tu od razu 10 w takim razie. Odległość punktu S od cięciwy AB jest liczbą z przedziału. Nie mamy wyznaczyć konkretnej wartości, tylko powiedzieć, między jakimi liczbami, z jakiego przedziału jest nasza odległość punktu od tej prostej. Odległość punktu od prostej mierzymy zawsze pod kątem prostym. To szukamy, SK. Zawsze pod kątem prostym, czyli tutaj musi być kąt prosty. Najprostsze i najszybsze rozwiązanie, jakie rzuca mi się na myśl, to jest skorzystanie z funkcji trygonometrycznych. Czyli, no popatrzcie teraz, w takim razie ja tu wkleiłem w międzyczasie funkcje trygonometryczne dla kąta 31 stopni, bo będę mógł skorzystać, oznaczając sobie na przykład ten mój odcinek KS jako jakiegoś tam x-a, będę mógł skorzystać z sinusa kąta 31 stopni. Bo sinus tego kąta 31 stopni to będzie, jak wiemy, ten bok, który leży naprzeciwko tego kąta, czyli x w moim przypadku, podzielony przez przeciwprostokątną. Przeciwprostokątna wynosi 10. I jak my wiemy mniej więcej, ile wynosi sinus 31 stopni, a odczytujemy sobie to elegancko z naszej tabeli z ostatniej strony kart maturalnych, tych kart wzorów, mamy wtedy, że sinus 31 stopni to jest 0,515. Napiszmy 0,515 równa się x przez 10. Wystarczy pomnożyć razy 10 obustronnie to równanie, żeby dojść do wniosku, że x równa się 5,15. Tyle wynosi długość tego, odległość tego punktu S od odcinka AB, więc 5,15 sprawdzamy, do którego przedziału będzie należeć w naszych odpowiedziach. Przedział 9 drugich, czyli 4,5 do 11 drugich, czyli do 5,5. No to tu się nam wszystko zgadza. 11 drugich to będzie już 5,5 do 13 drugich, czyli do 6,5. No to tu na pewno się nie będzie zgadzało. Sprawdźmy C jeszcze. Tu będzie od 6,5, czyli 13 drugich, aż do 19 drugich, czyli do 9,5. To też na pewno nie będzie. Ten kolejny jest jeszcze większy, więc już nawet nie trzeba sprawdzać. Generalnie mamy x równego 5,15, czyli on należy do przedziału z odpowiedzi A.